Fajnie się tu płynie.
Witek właśnie przed sekundą wpadł do wody.
Pierwsza wywrotka Witolda Żaka.
Pływamy do rezerwatu Piekiełko.
No kurde, no patrz, nie mogę. Mam dziób do lewej.
Nie ma jak przepłynąć. Mocno w zatoczkę, tu jest cofka.
Zwątpiłam przez moment w twoje zdolności kajakarskie, Witek.
No, takich trzcin to jeszcze nie widziałem. Okazało się, że ma być zorza polarna tej nocy i trochę tej zorzy nawet zobaczyliśmy. Dzień dobry wszystkim, jest poniedziałek płynięcia, dzień drugi, pogoda rozpieszcza nas non-stop. Nocą było piękne, gwieździste niebo. Oglądaliśmy sobie sztuczne satelity i jak to się nazywało? Perseidy?
Takie.
Takie właśnie, rozbijające się o ziemską atmosferę. Potem w nocy nas wszystkich wymroziło, normalnie jak na Saharze. Na szczęście w tej chwili znowu jest już cieplutko, a mamy dopiero 9:23. No, nie wiem czy dopiero, biorąc pod uwagę to, że chyba nie było budzików i jak zwykle wszelkie aspiracje olimpijskie cierpią na tym, ale co za różnica. Tym razem jesteśmy bezpośrednio przed Piekiełkiem ze 3 km, więc jest szansa, że dzisiaj faktycznie tam wpłyniemy.
Proszę, Krzysiu.
Dziękuję bardzo.
Kanapki w każdych warunkach.
<laughs> Zapraszam. Obiad prawdziwego koksa.
Czarek, takie średnie to obozowisko dzisiaj, co? 6,5 na 10.
No jest średniawka, jest średniawka. Mamy tylko przepiękne śniadanie od przepięknych pań i tylko przepiękne namiociki na przepięknej łące. I my w tym wszyscy piękni. No spójrz na siebie, spójrz na siebie. Pokaż na siebie.
Tak naprawdę rating od Czarka to...
No mocna dyszka, no.
Kolejną zaletą miejscówki jest brak zasięgu, ale przed pewnymi rzeczami nas to nie powstrzyma.
Panie, można sobie pooglądać, gdzie jesteśmy. Dookoła jest las i jedna łączka, którą wczoraj widzieliśmy. O, i tu się kończy las. No zasypać w ogóle, ale tak jest okej.
Procedura BHP. A tutaj druga procedura. To też, moi drodzy, jedzie z nami. Wszystko. Nic tutaj nie zostawiamy.
Płyniemy?
Już się kameruje.
To jest jeden z tych moich też ulubionych fragmentów rodzajów rzeki, czyli po pierwsze istnieje, a po drugie, tak, da się nią pływać. Jest taka leśno, trochę łączna.
Przenoska numer 1. Dzisiaj po około 1,5 kilometra od rozpoczęcia. Chełsty, welcome to. Tyryry, tyry, dararararu. Jakbyś jednak spływał tam jazem, Grzesiu, to się nie zachełstnij.
Ja podziękuję chyba, wiesz?
Myślałem, że tam jest jakaś elektrownia wodna i dlatego mamy przenoskę, ale to chyba patrząc po tym, co tam jest zaraz na rzece, to chyba faktycznie są jakieś resztki jazu, o których mówił przewodnik. Tą przenoską był jaz, który był o tam. Taki do przepłynięcia, jakby ktoś był hardcorem i nie do przepłynięcia dla nas. Za nami przenoska numer ile?
3.
Jeden dzisiaj, 3 w ogóle.
Trzecia, no.
Tak, no.
Chyba zaczyna się piekiełko.
No.
Boję się.
Ojej, to będzie ciężkie.
O Jezu.
Minęliśmy przenoskę w Chełstach, co oznacza, że nurt wody przyspiesza i wpływamy do rezerwatu Piekiełko. No, czekają nas prawdopodobnie liczne bystrza na odcinku najbliższych kilku kilometrów.
Lewy przód. Lewy przód.
Musielibyście się tutaj jakoś wbić, tak jak myśmy się wbili. Jesteście w stanie to
Okej.
Okej, no to
zrobić?
No dobra, no to po...
steruj, tak?
Jeszcze coś.
Pięknie. Dobra.
Ja mam wysiąść, czy ty wysiąść?
Nie wiem, zobaczymy, ile Czarek nas...
To już.
<laughs>
3, 4.
On jest zablokowany.
Daj jeszcze troszkę i zaraz usiądziesz.
O Jezu.
Dobra, siadaj, ja was wypchnę.
Pokrzywa.
Fajnie się tu płynie, ale zdecydowanie nie jest tak źle, jak to sobie wyobrażałem. Gdyby były takie przeszkody i nurt, no to przy naszym obciążeniu to faktycznie mógłby być problem. Aczkolwiek nie do końca rozumiem, dlaczego pan z wypożyczalni stwierdził, że tak z 3 wywrotki i jedno topienie kajaka to minimum, ponieważ bywaliśmy już na trudniejszych rzekach. Więc może programu nie realizujemy w pełni. Powiedzieliśmy mu wczoraj, że dopłyniemy do miejscowości Lorki i dopłynęliśmy może 10 km albo 15 km wcześniej, ale jeśli chodzi na razie o poziom techniczny, to nie jest źle.
A diabełki gdzie?
Tutaj i tutaj.
Witek haruje, a ja siedzę.
Ja mam w ogóle tak, że ja nas hamuję tak prawie do zera i żeby chociaż...
Daję. Lećcie, lećcie, lećcie.
Tylko kurde, no patrz, nie mogę. Mam dziób do lewej. <laughs> Za dramat. Oh yeah. Pięknie. Ups.
Witek, tu bardziej do prawej popłyniecie.
Dobra.
Witek z Renatą i Grzesiu pokazali tutaj, jak pokonuje się przeszkody na rzece.
Dobra.
Czyli pojedynczo. Pozostawia się dzięki temu możliwość pełnego manewru tym, którzy akurat są na przeszkodzie, a w trudniejszych przypadkach nie naraża się siebie i innych na utopienie kajaka.
Gdzieś ich słyszę. O.
Witek, od razu tutaj!
Tu mocno w zatoczkę!
Nie ma jak przepłynąć.
Mocno w zatoczkę, tu jest cofka.
Pewnie, żeśmy
Nie tego.
Mam na to. Dobra, wyciągniemy nas.
Kajaka.
Też ich może przepchnę trochę. Tak zablokowałem Renatkę. I teraz pomożemy tu. Dobra. No, czekaj, spróbuję coś tam zrobić.
3, 4.
Pięknie. Super.
Dzięki.
Dzięki.
Easy.
Weź, kurwa, też trochę ściągnąć.
O Jezu. Czysta przyjemność. <laughs>
Dzięki.
Jesteśmy w okolicach miejscowości Straszewy. Tak, aby to odnotować, o ile mnie pamięć nie myli, to tutaj na spływie 17 lat temu nocowałem. Troszeczkę się drzewa urosły, ale łączka jest, mostek jest tak jak niegdyś. A ze względu na to, że mostek jest nieprzejezdny, to przejazd jest nie wiem dla kogo, ale jest przez rzekę. Pan wczoraj mówił, żebyśmy tutaj właśnie się zatrzymali na biwaczek, nie? W Straszewach. No my ciśniemy dalej oczywiście.
O, widzisz, on gorzej. A nie, jednak nie gorzej.
Z problemami.
Widzisz, Renata, podziękuj opatrzności, że masz takiego fajnego chłopaka. Najgorsze, czy też najlepsze w takich miejscach jest to, że samo utrzymanie pozycji do ataku wymaga bardzo aktywnego działania i sterowania, inaczej nurt cię zniesie. A teraz atakujemy my. No i wysiadaj.
Nagrałam. Mam na kolanach.
Myślałem, że będzie ciężki, ale bez ludzi to easy.
Za lekki.
Witek właśnie przed sekundą wpadł do wody.
Pierwsza wywrotka Witolda Żaka. Ale to się nie liczy.
Witek Żak upada po raz pierwszy.
<laughs> Ale upierdliwość nad upierdliwości. No i co, teraz już nie chce iść, nie? La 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 la. La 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 la. Turururum, dururum, dururum. Turururum. Ho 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 ho. Turururum, dururum, dururum. Ho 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 ho. Ho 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 ho.
To co, jakiś żart z Trzcina? W Trzcinie, <laughs> chrząszcz brzmi w Trzcinie.
Na to liczyłem.
I'm on the highway to well.
Dobra. Teraz ja jestem kandydatem do kąpieli.
Tak mówisz, żebym się lepiej poczuł, ale prawda jest taka, że ustoisz.
Nie, tak mówię, że to takie są realne szanse, jak patrzę, co tutaj się pod spodem dzieje.
Panie, easy.
Ja tu stoję na drzewie, jak coś.
A, na drzewie stoisz.
Teraz też.
Na Google Mapsach nie było widać, że jest korek.
Musimy zaktualizować.
No to teraz my, kandydatów do kąpieli mamy coraz więcej. Grzesiu, jak ty pięknie wyglądasz z tym drzewem spadniętym za tobą. Przepłynęliśmy dopiero niecałe 13 km, bo dzisiaj było radośnie. Ale niestety musimy już rozważyć pożegnanie się z Grzesiem, który jest z nami tylko do dziś. I niestety w związku z tym trzeba tutaj jakiejś trasy, którą będzie w stanie dojechać pan z wypożyczalni, odebrać kajak. Na szczęście udało nam się stworzyć sobie tutaj wejście.
Słuchajcie, jest godzina klasycznego popołudniowego znużenia. Wobec czego kawa jest nieunikniona. Co? Nie wyczuwasz znużenia?
Co najwyżej zanurzenie. <laughs> Kawka w każdych warunkach. Czekamy na pomoc wypchaniem na rzekę. Elektrownia Lorki. If you're lurking here, please consider subscribing. Mamy rozwidlenie rzeki. Tutaj po lewej rzeka Bałwanka. Jeśli chcemy nią płynąć, trzeba tu się przenieść. A jeśli chcemy się przenieść dopiero za moment, to tutaj mamy wel. No, przenoska na welu dosłownie 50 metrów dalej.
Hello.
No. Here we are.
Na przenosce w Lorkach mamy towarzystwo. Psiarstwo. No cześć. Jeżeli właściciel ogląda, to może zadba o sierść.
Hot dog? To chyba nie jest hot dog.
Boże, ciekaw jestem, co by na tak amatorską przenoskę powiedzieli inżynierowie z niemieckiej LAN. Spójrzcie na tę kukurydzę. Co za cyrk. Święto kukurydzy wiecznie żywe. Wygląda na to, że ten jaz za nami był dzisiaj w takim stanie, że nie trzeba się było przenosić, można było się zmieścić pod tym mostkiem, także szkoda, bo trzeba było się niestety trochę wytarzać w mule koło kukurydzy, ale tak czasami wygląda spływanie kajakiem.
Następny przystanek.
To wygląda jak coś, co się przepływało, wiesz?
O, tu jest pięknie. Przynajmniej fajna przenoska.
O, laseczek.
Tylko moglibyśmy się rozwalić tam.
Nabrać wody trochę.
Wyrok?
Ja bym przepłynął ten jaz, bo on jest taki generalnie niezobowiązujący. Myśmy w Belgii takie rzeczy pływali, w Polsce takie rzeczy pływaliśmy.
No to jazda. Jadą świry, jadą. Nie wiem, ale w sumie to mogą sobie wsiąść tam, gdzie się przenoska kończy, nie?
O, dobrze!
Nice!
Witek, luźno!
Polski sędzia 10.
Dla kontentu, kochani.
<laughs> I zaraz Witek bokiem tu wpadnie.
Upsi, ja pierdzielę.
Ale dobrze mu tu poszło. Jakby sam zjazd jest okej.
Zwątpiłam przez moment w twoje zdolności kajakarskie, Witek.
Przenoski są dla amatorów.
Tak?
Czekajcie, bo tonę w blasku swojej chwały.
Brawa, brawa, udało się.
Prawie standing ovation, ale jednak przy kucu.
Najlepszy kajakarze na tym spływie.
Tak to one.
Księżniczka już wsiadła, także książę może płynąć spokojnie.
Proszę dalej. A ja odpalam kartę.
Jedziemy w nieznane. Wybraliśmy odnogę, która prawdopodobnie jest mniej uczęszczana przez innych kajakarzy. I sobie tak jedziemy, widzicie?
Jak chcesz, to możesz pokazać teraz na mnie.
O Jezu. Powinnam ci tu pomagać, a nie nagrywać.
Super, nie, super robisz.
O Jezu. Dużo kukurydzy. Powietrzne.
Gdzieś coś, jakiś sklep. Ta łączka się ciągnie generalnie przez najbliższe kilkaset metrów. Możemy popłynąć i spróbować jakieś lepsze może wyjście. Co wy na to?
No, jest okej.
Jak dobrze mieć żonę. Super żona, dzięki, więcej nie trzeba.
Uff, nie wiem co.
Tu jest super, powiem.
Jest średnio. W sensie te trzciny jest średnio.
Tutaj są kopce, ale tu możemy się tutaj
No, takich trzcin to jeszcze nie widziałem.
Tego dnia przepłynęliśmy 18,5 kilometra. Etap był całkiem wymagający, choć miejscami nurt rzeki był naszym dodatkowym napędem.
Podobno w rzece nawet jest twarde dno. Ładnie Czaruś zespotował miejscówkę. Zaraz też udamy się tam na zwiady do domków. Wyrzucić się im nie damy, ale przynajmniej powiemy im grzecznie, że jesteśmy. Jeżeli będą chcieli, to może zostawimy im parę groszy.
Urocza ścieżynka, nie sądzisz?
Tak nie bije po mordzie jak te trzciny.
Chyba tu.
No dobrze, tak się składa, że tutaj chyba gospodarze znali tego dzierżawcę, tak?
Tak, dzierżawcę tego terenu.
No, więc przedzwonili, powiedział, że spoko. Wszyscy chórem też mówili, że można było podpłynąć jeszcze 500 metrów do czegoś, co trochę bardziej się nadaje do obozowiska. Natomiast myślę, że nikomu już nie będzie się chciało zmieniać w mokre ubrania, zwłaszcza jeżeli wolno nam tutaj zostać. Mamy 19:30. No i nawet jeżeli tamto obozowisko faktycznie byłoby lepsze, o czym być może jutro się przekonamy, jeżeli je dostrzeżemy, to już był ten moment, że lepiej było raczej brać to, co było, niż potem ewentualnie rozbijać się w jakichś dziwnych miejscach, gdzie ledwo mieści się namiot o 22.
A łączka jest generalnie, wygląda bardzo przyzwoicie. Las też niedaleko, czyli drewno na ognisko będzie. A i do wody da się jakoś zejść.
W międzyczasie powstało penne. Samo powstało z niczego. Pytacie się zapewne, co to za napój na dziś. Kochani, to jest cydr z Thionville. Takie za nami tutaj przyjechało. Wasze zdrowie.
Bawić się możemy.
Drewienko na ognisko zgarnięte. Teraz będziemy taszczyć.
Ja robię tak zwane powrozy.
Są tacy, którzy myją się również w każdych warunkach.
Od brzegu jest takie gówniane bagno. Dobra, idę na nurt.
<laughs>
O, tu nawet jest gdzie stanąć.
Ja czekam na to, żeby wykorzystać w końcu przenośny prysznic, który dostałem na zakończenie pracy w Luksemburgu. Po prostu worek, który napełnia się 10 litrami wody i przez 7 minut daje ci prysznic.
O Jezu. Ej, tu z wyjściem jest tylko gorzej.
Tylko że nie ma gdzie go zawiesić.
To jest tak trochę bagniście.
Także ja dzisiaj spasuję, ale jak widać nie wszyscy pasują. Czarek zdecydowanie nie pasuje do niczego.
Wybaczcie.
Drugie danie główne.
W razie czego stwierdziliśmy z Witkiem, że pójdziemy pojeść.
Kolejne spaghetti. Dajesz, Czarek, ciągnij.
Tak było.
Ale to już, kurczę, to mi się wyświetliło dawniej, ale myślałam, że kurczę, o, oglądamy te Perseidy i mój telefon słyszał i mi to podpowiada, nie?
Mamy za 7 północ. Ognisko jeszcze świeci się pełnym blaskiem. Poszliśmy po więcej drewna, kiedy okazało się, że ma być zorza polarna tej nocy i kiedy trochę tej zorzy nawet zobaczyliśmy. Gołym okiem coś tam. Zdjęcia wyglądają dużo bardziej spektakularnie niż to, co można zobaczyć na własne oczy. I chyba też już się pomału trochę skończyło, także dziękuję bohaterce wieczoru za śledzenie na Facebooku, czy gdziekolwiek nie śledziła.
Live był, no.
Tak, live z zorzy polarnej.
Live mi się pojawił.
Wystarczyło się odwrócić.
Witam. Witam w XXI wieku.
No, jest pięknie.
Dostałam powiadomienie, to poważne, wiecie, bo to jest takie...
Goblin.
Znikąd się pojawiło, nie?
No.
I kiedy już mieliśmy kłaść się spać, po raz kolejny tej nocy zaskoczyła nas zorza. Pierwszy raz w życiu mieliśmy okazję oglądać to zjawisko na żywo. Widok był naprawdę spektakularny.